Cześć wszystkim! Zgadnijcie, gdzie dzisiaj jest Bacuś? A to był! <laughs> Witamy Was wszystkich, to znowu ja, Natalia i mój kolega. Dzisiaj zaczynamy w trochę nietypowym miejscu. To jest nasza sala kinowa, gdzie zazwyczaj oglądamy bajeczki, ale będziemy tu malować solą, to później. I zaczynamy najpierw od rozgrzewki. Dzisiaj troszeczkę nietypowo, bo będziemy tańczyć. Zapraszamy i poproszę o muzykę. Coś fajnego na początek. Nawet Bacuś tańczy.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Daddy shark, daddy shark, daddy shark, daddy shark.
Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark.
Grandpa shark, grandpa shark, grandpa shark, grandpa shark.
Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt. Run away do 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 do, run away do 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 do, run away do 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 do, run away. Safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last. It's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end.
To było coś łatwego, teraz następne.
Wszystkie dzieci chcą jeść czekoladę. Mama chce jeść czekoladę. Tata chce jeść czekoladę. Jesteście gotowi? Wszyscy jemy pyszną czekoladę. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Mama mówi czekolada, tata mówi czekolada. Wszyscy jemy pyszną czekoladę. Da nam siłę czekolada, da nam uśmiech czekolada. Wszyscy jemy pyszną czekoladę. Czeko, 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 czeko. Wszyscy jemy pyszną czekoladę. Czeko, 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 czeko. Wszyscy jemy pyszną czekoladę. Czekolada, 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 czekolada. Raz, dwa, Raz, dwa, trzy. Mama mówi czekolada, tata mówi czekolada. Wszyscy jemy pyszną czekoladę. Da nam siłę czekolada, da nam uśmiech czekolada. Wszyscy jemy pyszną czekoladę. Czeko, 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 czeko. Wszyscy jemy pyszną czekoladę. Czeko, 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 czeko. Wszyscy jemy pyszną czekoladę. Czekolada, czeko, czeko, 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 czekolada. Trzy. My te dzieci prawą rączką tak, a teraz machamy lewą rączką tak. Dodaje dużo siły czekolada nam, więc jemy czekoladę i śpiewamy tak. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Czeko, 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 czeko. Wszyscy jemy pyszną czekoladę. Czeko, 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 czeko. Wszyscy jemy pyszną czekoladę. Czekolada, czeko, czeko, czekolada, czekolada, czeko, czeko, czekolada, czeko, czeko, czekolada, czeko, czeko, czekolada, czeko, czeko, czekolada, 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 czeko, czeko, czekolada, czeko, czeko, czekolada, czeko, czeko, czekolada.
Ja już się trochę rozgrzałam. A Bacuś?
Ja też.
Jedziemy dalej.
Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty. Głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty. Głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty. Głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty. Głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty. Głowa, ramiona, Kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty. Głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty. Głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos.
Nie, ja naprawdę nie wyrabiam.
Ja też już nie.
Idziemy.
Żyrafa modelką chciałaby być, ma długą szyję, długie nogi też, zielone liście i tędy wciąż je, i chodzi w szpilkach, wysoka jest.
Skaczemy.
Zuzanna żyrafa dotyka mur, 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 ma piękne oczy i uszy, cud, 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 ogonkiem kręci, kolegów ma. Zuzanna żyrafa dotyka gwiazd. Zuzanna żyrafa dotyka mur, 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 ma piękne oczy i uszy, cud, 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 ogonkiem kręci, kolegów ma. Zuzanna żyrafa dotyka gwiazd. I lubi zdjęcia, perlisty uśmiech ma. Szybko zarzuca kosmyki swoje dwa. Na dyskotekę szykuje się, maluje kopytka i rzęsy też. Zuzanna żyrafa dotyka mur, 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 ma piękne oczy i uszy, cud, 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 ogonkiem kręci, kolegów ma. Zuzanna żyrafa dotyka gwiazd. Zuzanna żyrafa dotyka mur, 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 ma piękne oczy i uszy, cud, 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 ogonkiem kręci, kolegów ma. Zuzanna żyrafa dotyka gwiazd. Zuzanna żyrafa dotyka mur, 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 ma piękne oczy i uszy, cud, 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 ogonkiem kręci, kolegów ma. Zuzanna żyrafa dotyka gwiazd. Zuzanna żyrafa dotyka mur, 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 ma piękne oczy i uszy, cud, Ogonkiem kręci Zuzanna żyrafa dotyka gaz.
Super było. Ja się rozgrzałam. Bacuś chyba też. Mam nadzieję, że wy także. Teraz zapraszamy na warsztaty. Patrzcie. Proszę, Bacusiu. Dziękuję. Dzisiaj będziemy malować solą. Dobrze? Potrzebujemy kilku różnych rzeczy. Kredy na pewno, soli tak samo. Znaczy zamiast kredy możecie użyć innego barwnika. Chodzi o to, żeby mokra sól była kolorowa. Potrzebujemy również kleju, kubeczków plastikowych, kredy, <laughs> już zabarwionych, i talerzyka, no i pędzelki mogą się przydać, jeśli macie taki klej jak mój, który się wylewa, dobrze? A także przydadzą się szablony, chyba że narysujecie obrazek sami. Po pierwsze, musicie naszą białą sól zabarwić. Żeby to zrobić, nasypujemy sobie trochę soli na talerzyk albo na karteczkę, to zależy, co macie w domu. Obojętne. Ja wzięłam talerzyk, bo wtedy mi się nie porozsypuje. Dobrze, nasypujemy troszkę. Wybieramy kolor, który najbardziej lubicie. Ja chyba wybiorę niebieski dzisiaj. I żeby zabarwić, trzeba pocierać, aż nasza sól stanie się niebieska. Im będziecie dłużej pocierać, tym nasza sól będzie miała intensywniejszy kolor i obrazki będą ładniejsze. Dobrze, mamy niebieski. Ja już sobie troszeczkę wcześniej przygotowałam, żeby było szybciej teraz, więc sobie dosypię. Będę miała więcej później do kolorowania. O. I teraz robimy następny kolor. Mamy niebieski, to dorobimy może również różowy. I siup.
Drogie dzieci, dzisiaj znajdujemy się w sali kinowej, gdzie codziennie oglądamy bajeczki. Mamy tu też Xboxy, na których możemy grać w różne gry oraz gry planszowe. Ale ja bardzo lubię tu z wami kopać w piłeczkę albo grać w dwa ognie. Bardzo za wami tęsknię, mam nadzieję, że za niedługo się zobaczymy.
Różowy, jeszcze mam mało pomarańczowego, więc dorobimy. Dobrze. To na razie odkładamy. Kiedy tak zrobicie już wszystkie kolory, jakie będziecie chcieli, zabieramy się za najfajniejszą część, czyli malowanie. Musimy sobie najpierw wybrać jakiś wzór. Ja wydrukowałam bardzo proste, może zróbmy dzisiaj, czekajcie, motylka. Bardzo ładnie. Teraz to już odkładamy, przydadzą nam się kubeczki tylko. Naszą kolorową wodą. Klej. Ja wykorzystam również pędzelek i robimy tak. Najpierw musimy sobie nalać troszeczkę kleju tam, gdzie chcemy pokolorować na początku. Dobrze? Tego kleju musi być w miarę dużo, żeby ta sól się przykleiła. Dobrze. Tam, gdzie mam nierówno, rozsmaruję sobie pędzelkiem. I na początek, Bacuś, który kolor na początek?
Niebieski.
O, no dobrze. Więc bierzemy naszą niebieską sól <clears throat> i posypujemy. <clears throat> Jeśli się rozsypie, to się nie przejmujcie, bo zaraz zrobimy coś, co nam pomoże. <clears throat> Teraz karteczkę podnosimy do góry i wszystko, co jest niepotrzebne, spada. Tak, teraz kolejny.
Który kolor następny, Bacusiu?
Różowy?
Dobrze. Tak wyklejamy, aż powstanie cały nasz kolorowy motylek, albo co wy tam macie, zależy co sobie wybraliście do wyklejania. Może teraz żółty, mogę wybrać?
Tak.
<laughs>
A po zakończonych warsztatach możecie nam wysłać swoje rysunki. Bardzo chętnie je pooglądam.
O, to pomysł, Bacuś. <laughs> Ja postaram się trochę przyspieszyć, bo jednak <clears throat> trochę to zajmuje. Weźmiemy nasz talerzyk, zsypiemy to, co nam jest niepotrzebne. O, mamy jedno piękne skrzydełko, zostało nam drugie, troszkę większe. <clears throat> Bacuś już może wybierać kolor.
Tu bym wybrała zielony.
O, Dobrze. Zielony to taki wesoły kolor.
Przypomina lato.
<laughs> A w lecie jest dużo dzieci, prawda?
Właśnie, a ja za nimi bardzo tęsknię.
Fajnie, Bacusiu. Już niedługo. Kolejny kolor, Bacuś.
Może jednak niebieski tu dam.
Dobrze. Mam od razu na dwa skrzydełka. <clears throat> Niebieski, tak?
Tak.
Dobrze pamiętam. Dobrze. Trzeba troszeczkę uważać, żeby nie posypać po innym kolorze, bo jednak wszystko nam nie spadnie. <clears throat> Coś tam zostanie. Cały czas mi jeszcze leci w głowie Zuzanna Żyrafa. Nie wiem jak wam. <laughs> Będę ją śpiewać cały dzień. Dobrze, Bacusiu. Kolejny kolor poproszę.
Różowy, ale drugiego nie mam na razie pomysłu.
To ja coś wybiorę. Może żółty. <clears throat> Teraz ostatni kolor.
Pomarańczowy.
Dobrze.
Mój motylek skończony, tak jak widać. Bardzo kolorowy nam wyszedł. Ciekawe, jak Wam wyszło. Mam nadzieję, że nam pokażecie. Ja dzisiaj już się z Wami żegnam. Bacuś też. I widzimy się pewnie jutro. Pa!